Nierówności kwadratowe. Zadania z nierówności kwadratowych są zawsze za, na maturze za dwa punkty. Przynajmniej przez ostatnie dziesięć lat tak zawsze jest. E, także teraz sobie rozwiążemy takie pewniaki z matury, czyli nierówności kwadratowe. Tutaj przedstawiłam schemat po kolei, jak nierówności kwadratowe się rozwiązuje. Bo jakie jest pytanie w tej nierówności? Pytanie w nierówności jest takie, tylko że akurat to pytanie trudno jest odczytać z, z takiego nieuporządkowanego, z takiej nieuporządkowanej nierówności, dlatego najpierw sobie ją uporządkujemy. Tu podobnie jak w równaniu. Jeżeli mamy tutaj em, nieuporządkowane to wszystko, czyli są nawiasy lub ułamki, najpierw musimy uporządkować, czyli pozbyć się nawiasów. Więc najpierw nawiasów się pozbywam. Skoro mam sumę lub różnicę przed nawiasem, to muszę powymnażać każdy element razy każdy, żeby pozbyć się tego nawiasu. Więc mogę sobie najpierw pomnożyć te dwa nawiasy. Tutaj uzyskuję takie, takie rozwiązanie z, z, z pomnożenia tych dwóch nawiasów. Później jest dwójka przed tymi nawiasami, więc muszę jeszcze to, co tutaj uzyskałam z tego pomnożenia, pomnożyć razy dwa, czyli każdy element jeszcze mnożę sobie razy dwa. I później na końcu muszę doprowadzić, to jest właśnie pierwszy krok, jaki musimy uzyskać, jak rozwiązujemy nierówność, to musimy doprowadzić ją do takiej postaci, żeby to, co przy x kwadracie, to, co przy x i ten wyraz wolny, wszystko było po lewej stronie e, nierówności. Oczywiście może być też po prawej, ale tu wchodzimy w pewne schematy, żeby Wam się nie pomieszało, więc zakładamy, że zawsze po lewej. Natomiast po prawej stronie jest, zawsze po prawej musi być zero, żebyśmy mogli w ten sposób tą nierówność rozwiązywać. E, także tutaj jeszcze muszę to uporządkować, czyli to, co z x kwadratem daję sobie tu na lewo, wszystko z x-ami daję też na lewo i od razu sobie wykonuję działanie, czyli sześć minus dwa to jest cztery i jeszcze minus jeden to jest trzy x. Liczby też wszystkie daję na lewo, czyli minus sześć daję na lewo minus jeden, czyli zmienia znak, to będzie minus sześć plus jeden to jest minus pięć. I u-, zrobiłam już pierwszy krok, czyli uzyskałam e, tą funkcję kwadratową właśnie w takiej postaci trójmianu kwadratowego, czyli w postaci ax kwadrat plus bx plus c. Tu jest znak nierówności i tu jest zero i o to nam chodziło, czyli mam pierwszy krok. Potem kolejnym krokiem jest ustalenie, jakie będą te współczynniki a, b i c. Tutaj pamiętamy, że a to jest zawsze ta liczba przy x kwadracie, a nie pierwsza liczba, która w ogóle występuje, bo to jest suma, więc może to być zupełnie w dowolnej kolejności napisane. Ale to, co przy x kwadracie, to jest zawsze a, to, co przy x to jest b, a to, co jest wyrazem wolnym, co nie ma żadnego x, to jest c. Gdyby jednego z tych elementów nie było, to wtedy piszemy zero. Czyli gdyby na przykład nie było tej liczby przy x, to wtedy piszemy, że b będzie zero. Gdyby nie było na przykład tej minus piątki, to c by było zerem. A gdyby nie było tego, no to wtedy to już nie byłoby równanie kwadratowe, tylko liniowe i byśmy to troszeczkę inaczej rozwiązywali.
No i robimy w ten sposób, wyznaczamy to A, B i C i potem liczymy deltę. Yy, jeszcze wrócę do, do tego, co mówiłam na początku, czyli jakie tutaj jest pytanie w tej nierówności, co my tu w ogóle liczymy. Bo tutaj uzyskaliśmy wzór funkcji kwadratowej i co tutaj jest niewiadomą? No x, tak? Bo to jest tylko jedyna tutaj niewiadoma, czyli pytają się, dla jakich argumentów, czyli xów, wartość funkcji, bo cały ten wzór funkcji to jest wzór na jej wartość, a tutaj ta wartość funkcji ma być dodatnia. Czyli tutaj pytanie zadane to jest takie, dla jakich xów wartości funkcji są dodatnie. A jak mamy narysowany ten wykres, to wiemy, że wartości, e, wartości są dodatnie dla tych xów, gdzie funkcja jest nad osią x, tak? Bo nad osią x mamy wartości dodatnie y, a pod osią x są y ujemne. Ale to będzie za chwilkę. Czyli pytanie w tej nierówności, bo nie chciałabym Wam tak schematycznie tłumaczyć, co po kolei robimy, a w ogóle żebyście nie rozumieli, o co tutaj chodzi. Mam nadzieję, że po części uda się to zrozumieć, żebyście wiedzieli, o co tu w ogóle chodzi, a nie, że tylko schematycznie co liczymy i w ogóle nie wiadomo, o co chodzi. E, czyli tutaj pytanie zawarte w tej nierówności to jest, dla jakich argumentów, czyli dla jakich xów wartości tej funkcji są dodatnie. Jeszcze do tego wrócę przy wykresie. No i wyznaczamy A, B, C. Jak już to mamy wyznaczone, to liczymy deltę, chyba że wyjdzie nam równanie kwadratowe, z którego można policzyć miejsca zerowe bez delty, no to liczymy bez delty, ale tutaj akurat jest delta, więc, znaczy to akurat nie da się inaczej, więc liczymy deltą. Czyli wyznaczamy deltę i potem miejsca zerowe, bo chcemy mieć miejsca zerowe tej funkcji, dlatego że chcemy ją narysować, naszkicować. Naszkicować dlatego miejsca zerowe, bo funkcja właśnie w miejscach zerowych przechodzi z wartości dodatnich na ujemne albo odwrotnie, bo w miejscach zerowych jest wartość zero, stąd właśnie ją obliczamy. Wyznaczamy miejsca zerowe, skoro delta jest dodatnia, to wyznaczamy je ze wzoru minus b plus pierwiastek z delty przez dwa a i te miejsca zerowe wychodzą jeden i minus pięć drugich i jesteśmy już przy punkcie czwartym. Potem szkicujemy wykres. Jeżeli są dwa miejsca zerowe, to zawsze tutaj rysujemy sobie jako dwie kule te miejsca zerowe, oczywiście w kolejności, tak jak na osi liczbowej. I tutaj uwaga, jeżeli tutaj mamy znak nierówności bez równego, to rysujemy kule otwarte. Jeżeli jest znak nierówności z, z równym, to wtedy rysujemy kule zamalowane. Czyli jest bez równego, rysujemy kule otwarte i wyznaczamy te miejsca zerowe, sobie zaznaczamy i potem zaznaczamy plusy i minusy, o co chodzi. I tu właśnie teraz zaznaczamy sobie, dla jakich xów wartości funkcji są dodatnie, a dla jakich są ujemne. Czyli to, co tłumaczyłam też w filmie z nierówności przy różnych typach wykresów, ale raczej na zadaniach z matury są zawsze dwa miejsca zerowe. Nie widziałam jeszcze matury, żeby dali pytanie za dwa punkty, żeby było jedno miejsce zerowe albo brak. Więc tu, gdzie jest funkcja nad osią x, to zaznaczamy plusy, czyli tu ma wartości dodatnie, przyjmują te wszystkie punkty dla tej funkcji.
Tutaj dla tych wszystkich punktów, dla tej funkcji wartości są ujemne, dlatego że te punkty leżą pod osią x, tak? I tu jak jest funkcja znowu nad osią x, bo to jest oś x, no to będą tu znowu wartości dodatnie. Potem patrzymy, o co nas pytają, czy oni chcą wiedzieć w tym pytaniu, tutaj w tej nierówności, czy pytają się, gdzie są wartości dodatnie, czy gdzie są ujemne. No skoro tutaj jest wzór na tą wartość, to ta wartość ma być większa od zera, czyli pytają się o dodatnie. Czyli potem jako rozwiązanie pyta, piszemy po prostu ten przedział, gdzie mamy te plusy. Jak jest koło otwarte, to piszemy przedział otwarty, jak będą koła zamknięte, to piszemy przedział zamknięty. Czyli tutaj będzie rozwiązanie, że x należą od minus nieskończoności do minus pięciu drugich i jeszcze plus od jedynki do plus nieskończoności.